Hello there, bardzo serdecznie, kochani widzowie. Wstawię to jako krótka rutyna, bowiem jak widać, nie będę się rozwarstwiał nad tym, jak tam u mnie, bo u mnie kiepsko. Analiza, powiem tylko tyle, że analiza prognoz, jak będę na siłach, wleci jutro, bowiem widać kwiatki na przyszły tydzień. Oczywiście mam na myśli wiatr, śnieg oraz możliwość zjawisk konwekcyjnych, w tym zjawisk burzowych. Smacznego! Dobre. Może ogarnę prognozę konwekcyjną pierwszą w tym sezonie, ale wam niczego nie obiecuję. Jeśli taki materiał się podobał, to kciuka w górę, suba dla zasięgu, lajka. Lecimy. Do zobaczenia. Cześć.